Witajcie na kanale IBIS GEAR w serii filmów technicznych, w których znajdziecie najważniejsze informacje o naszych produktach. A w tym filmie multiplikator Favorite U jeden. Najtańszy multiplikator w naszej ofercie, ale oferujący naprawdę wiele. Główne przeznaczenie tego multiplikatora to przynęty mniejsze oraz średnie, od dziesięciu do powiedzmy czterdziestu gramów maksymalnie. Moc hamulca tego multiplikatora to osiem kilogramów. Z dodatkowych ciekawych rzeczy posiada również terkotkę hamulca, czyli w momencie walki z rybą słyszycie, jak hamulec przeskakuje, jak hamulec pracuje, podobnie jak w kołowrotkach o szpuli stałej. Terkotka jest elementem spotykanym w niewielu multiplikatorach, tym bardziej w multiplikatorach tańszych. Przełożenie tego multiplikatora to siedem i jeden do jednego, co daje nam nawój na jeden obrót korbki siedemdziesiąt sześć centymetrów. Ilość łożysk w tym multiplikatorze to sześć plus jeden. Niewielkich rozmiarów multiplikator o wadze zaledwie stu dziewięćdziesięciu sześciu gramów. Zastosowaliśmy hamulec magnetyczny po prawej stronie obudowy z pełną regulacją, pozwalającą na idealne do-, dostosowanie siły hamowania szpuli. Dodatkowo po lewej stronie, jak klasycznie, mamy hamulec walki w formie gwiazdki oraz docisk szpuli. Multiplikator ma naprawdę ciekawy design, bardzo wygodne knoby, wygodną korbkę i naprawdę przyjemną pracę. Idealna propozycja dla osób, które dopiero chcą zacząć przygodę z castingiem lub nie chcą wydawać wiele na sprzęt, a dalej uzyskać naprawdę fajnej jakości produkt.